Cześć, witam was w kolejnym odcinku Zagrajmy w FlatOut i po takiej troszeczkę przerwie, bo myślałem, że już nie będę nagrywał więcej tej serii, miałem problem z tymi wyścigami Gold, jak pewnie zauważycie w ostatnim odcinku, który w momencie jak ten nagrywam nadal nie jest wrzucony, pomimo że długi czas od tego, długi już czas minął. Ale w każdym razie poradziłem sobie z tym problemem, a zaradziłem to w ten sposób, że ściągnąłem wersję z torrentów. I ta działa wersja. Dziwne, oryginalna z płytki nie działa od Techlandu, a od głównego wydawcy z torrentów działa. Także teraz już mogę się cieszyć wyścigami Gold, auto mam już kupione, już wszystko, w ogóle poprzednie wyścigi są poprawione, bo tak mi się nudziło i sobie jeździłem, więc poprawiałem na pierwsze miejsca. Więc, no, może trochę oszukałem, bo robiłem to tym autem, czyli autem z wyższej klasy. No ale no dobra, kontynuujemy sobie. Lecimy, została nam ostatnia klasa wyścigów, więc można troszeczkę powojować. Teraz troszeczkę auta mocniejsze. I mam nadzieję, że będzie już mi lepiej szło. Nie to, co ostatnio było. No, na początek ostro, ciasno, ciasno, jak zwykle zawsze zresztą, na każdej klasie. Czwarty z pierwszego tego tutaj, z pierwszych fightów, czwarty wychodzę. Już jeden widzę się sam wydelegował na bok. Ohoho. Kolejni wypadają i na prowadzenie. No i mam nadzieję, że na tym prowadzeniu zostanę. Nie wiem, jak będzie mi się jeździło, bo ostatnio grałem troszeczkę w inną grę niż FlatOut, więc ta mechanika jazdy trochę się zmieniła. Okej. No, zacznie się przynajmniej jakaś walka, przez to, że oni mnie dogonili. Ja nie wiem, czy nawet tego auta nie mam już troszeczkę stuningowanego. Nie wiem, w każdym razie nie jest tak ciężko nawet. Bo to zaraz będzie. To ma napęd już na tył, widać typowo. Oj, oj, oj. Weźcie to auto mi sprzed maski. No, jestem szósty. Oj, to się już źle skończy. <laughs> Czyli wracamy na stare śmiecie. Nie no, pierwszy wyścig będzie troszeczkę taki zryty. Jeszcze jakoś dziwnie słońce mi się odbija od śniegu i mnie po oczach nawala. W ogóle poprzedni odcinek był nagrywany jeszcze jak było lato za oknem, widoczne. Po 10 stopni, a teraz jest minus 10. I śnieg. Także nie tylko zmiana wyścigów, ale i mojego otoczenia.
Klimat świąteczny minął. A tu trzeba wygrywać. No i nie za dobrze to idzie. Nadal szósty, jakoś się nie zbliżam do przeciwników. Niepewnie się czuję za kierownicą dzisiaj. Za kierownicą w grze oczywiście. Tutaj, no, jak można się czuć za kierownicą w ogóle, jadąc w grze, ale no dobra. Ale wiadomo, o co chodzi. Ja sobie powtórzę ten wyścig, bo to jest złe. Co tu się dzieje? No, tym razem powinno być troszeczkę lepiej. Muszę bardziej te zakręty tutaj przycinać później, bo ja się rozpędzam i ich nie przycinam. No nie, no ten głupi zakręt, on jest taki mylny. No fajnie, jeszcze jakaś skałka jest schowana za tymi reklamami. Mam cały czas wrażenie tam, że muszę skręcić w prawo, gdzie droga prowadzi w lewo. No i to się dobrze nie kończy, jak widać. Nie no, oni mnie spychają tutaj. Szyby mi już powybijali. O, teraz się nie dałem nabrać. No i wyszło mi to na dobre. No moc... Jejku. Przyzwyczaiłem się do delikatnego ruszania kierownicą samochodu i teraz nie mogę tu skręcić. Ciężko mi jest skręcić. No, ale już wyszedłem na prowadzenie, także powinno być już tylko lepiej. W ogóle w Flatoucie nie ma takich magicznych rzeczy jak podsterowność przy hamowaniu, przy lekkim przyhamowaniu i dodaniu gazu, jednocześnie skręcając, także będę robił dziwne rzeczy chwilami pewnie, odruchowo. Chociaż też tu coś takiego w miarę występuje nawet. Ale to nie działa na takiej zasadzie jak w jakichś grach rajdowych typu X-Pen Rally, do którego cały czas nawiązuję. Bo właśnie w tą gierkę sobie wczoraj i tak przedwczoraj i kilka dni wcześniej pykałem. A. Continue. Ale ja mam przewagę zrobioną, mogę sobie latać gdzie chcę. Sobie latać. Może nie gdzie chcę, bo polecę gdzieś za daleko i <laughs> na księżyc polecę i nie wygram wyścigu. Haha. Boki zrywać. Nie, no ale spróbuję jakoś tutaj w miarę to ukończyć uczciwie. Przydałoby się już przynajmniej tą część. Fakt faktem, będzie już większość pewnie i tak będzie zniechęcona, jak nie wszyscy, tą serią po poprzedniej klasie wyścigów i po tym jak ja tam jeździłem, no ale przynajmniej będę miał dla siebie świadomość, że cokolwiek lepiej grałem pod koniec serii.
I że jakoś ten taki punkt krytyczny przetrwałem. Jejku, ile to ma okrążeń. Się cały czas w kółko jeździ. A ja już... Co oni tak wolno jadą? Ja na pewno dobre wyścigi wybrałem. Nie no, nie miałem żadnego pucharu, to ja nie wiem. Nie wiem, polski wydawca zwiększył poziom trudności, czy co? Czy jak kopiowałem save'a, to mi się coś porąbało, jest jakiś inny poziom? Nie, no tam najniższy miałem chyba, no. O ile jakieś tam były, chyba były, ale najniższy i tak na pewno. Gdzie bym dał wyższy? Sobie tu spacerkiem mogę jechać. Bo jedyny gość, który za mną jedzie, to jest typek, którego minąłem i który jest ostatni. A ten drugi, co koło niego, to nie wiem kto to. Ale doganiam następnego. Strasznie zróżnicowane w tym wyścigu to wszystko jest. A to już widzę, że do mety jadę, to już sobie... Aha, nie mam więcej nitra, to sobie tak wiele nie poszarżuję. Ale zawsze coś. Okej, no to wracamy do menu. I lecimy kolejny wyścig. Sobie tu pojechać. Może coś na... W ogóle tu jest więcej wyścigów? Tak. Aha, tu w każdej klasie jest coraz więcej wyścigów. Wow! To teraz się seria wydłuży. A ja na drugim tyle czasu zmarnowałem. Dobrze, że nagrywałem długie odcinki, to przynajmniej tego tyle tych numerków nie nawali. A jeszcze, jak zauważycie pewnie, to miniaturki zacząłem dodawać. Się tak szarpnąłem. Także jakoś się zaczynam coś starać. Wow, jak ja lubię po asfalcie jeździć, to auto się tak fajnie... O kurde. <laughs> Trzyma tej nawierzchni. Widzę, że ja za każdym razem muszę przejechać jeden wyścig, żeby go spaprać, żeby poznać trasę. Wiedziałem, że się tak skończy, ale i tak dociągnąłem gaz, żeby się... Znaczy ten, kierownicę, żeby się wyrąbać. Wow, ale mu przyrżnąłem. Wow! <laughs> Siema! Zbijemy pionę na drzewie. Fajne spotkanie. Tak się przytuliliśmy przy drzewku. <laughs> Wakacje pod gruszą. Tylko szkoda, że podczas rajdu. Tego zakrętu już nie lubię.
Który jestem? Trzeci. Nie jest źle. Tylko teraz jakoś tutaj wybić się na prowadzenie. Co chyba nie będzie aż tak ciężkie. Tylko żebym nie za bardzo nie ścinał zakrętu, bo będzie mnie podrzucać. Ojejku. Ojejku. Dobra, i chyba już nie wrócę do czołówki. Chyba na tej trzeciej pozycji zostanę. Chociaż tak mi się auto jara, to już bardziej go nie zepsuję, więc będzie jednostajna jazda. Bylebym nie wypadał, to bym jeszcze ich chyba dogonił. No, już ich widzę. No, to jest do wygrania. Nice. Tak w ogóle trudniej było, jak jechałem tym autem na poprzedniej klasie wyścigów i było trudniej wygrać. Więc nie ogarniam, o co chodzi. No, już wiem, czwarty, piąty, szósty. <laughs> Zaczynam przegrywać. O to chodzi. Coś czuję, że zmaszczę ten wyścig. Dobrze, jak do szkoły jeżdżę, to tak nie zawadza mu wszystko. Że to tylko w grze tak źle idzie, na szczęście. Czyżby to wszyscy tutaj się zebrali, których mam wyprzedzić? Nie. To są wszyscy po prostu. O, to żebym sobie pojechał. Z zabójczą prędkością. O, dobra. Koniec tej zabawy, powtarzamy. Teraz trzeba się już troszeczkę postarać. W ogóle mam palec na resecie. Elegancko. Bez obijania zbędnego auta. Miało być bez obijania! No. Tak mi się podoba. O, jeden wypad, jak miło. Wow, na dwóch, bo już jestem drugi. Tylko jednego wyprzedzić. No i elegancko. Wow, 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 niebezpiecznie to było. Jakie to toporne auto, no tu w te poślizgi tak wchodzi, jakby nie mogło.
No ten wypadł elegancko. O, powtóreczka jak zwykle. Muszę tu wypaść. Na szczęście teraz mnie przynajmniej nie obróciło. No, obdarłeś mi blachę. Gościu, wiesz co za to cię czeka? No, mam nadzieję, że nie... Noż ty mendo. Aaaa! Rozjechał mnie. Wow, ale ich się tu zebrało. Co to, koledzy gangu, czy co? Jak ciężko tu kogoś wypchnąć teraz. Cięższe auta wszyscy mają i zaczynają się problemy. Ja dostał. O, pierwszy raz tu nie wypadłem. Aż się podrapię. Zasłużyłem na tą przyjemność. <laughs> Oj, ale... Będę się tutaj siłował ze znakiem? Chyba wygram. Znaczy nie ze znakiem, tylko ze słupem. Energetycznym. Nic nie brama mi się mieni. Umieram? O, czwarty. <laughs> Czy nie, wszystko w normie w takim razie. <laughs> Super. Wpadłem na palący się silnik. No, resetuj się przecież trafiam. Przynajmniej w ten guzik. No, a może jeszcze to dam radę tutaj. Ja błędy popełniam. Ja dobrze, dobrze tutaj jadę, tylko że w pewnym momencie coś spapram zawsze. Za długie wyścigi są. Moje ambicje w tym momencie sięgają po prostu zajęcia podium. Mnie ta trasa wkurza, chociaż fajna jest. Bo łatwa tak naprawdę. Tylko długo się jedzie. Czyli łatwa jak łatwa. Takie są prowokacyjne miejsca, gdzie tak się chce coś przekombinować i się przekombinowuje. Tu trzeba tak... Wow, wow, jak ja to zrobiłem. Że przeżyłem. No już wiem, jak to zrobiłem. Jeszcze raz. Ostatni raz. Jedziemy. Teraz już to wygramy. Takie są zamiary. I mam nadzieję, że się to mi powiedzie ta misja. Oho, już ktoś leciał przez szybę, jak fajnie. Jak zwykle musiałem tu wylecieć. Ale nic, wracamy do walki.
O, widzę, że tu wszyscy pozawadzali. A, dobra, to nie liczmy jako całego podejścia. Spróbuję teraz jakoś się z nimi tu nie tłuc. Okej, oni się tam powypadali, a ja spróbuję bezbłędnie jechać. Troszeczkę może wolniej, ale bezbłędnie. Zobaczymy, czy to jest w moim przypadku osiągalne. Tutaj tak, tu muszę już ściąć, okej. No i tu nie było najgorzej. Teraz gdzie? W prawo. Dobra. Tutaj muszę szeroko ich ominąć. I wracać na wewnętrzną. Troszeczkę szerzej, bo to jest żeby równostajnie. I później tutaj nie ścinać tego mocno. Dobra, i tu wchodzimy z powrotem. No i powtarzamy ceremonię. Tutaj delikatnie, troszeczkę przyspieszamy. Tutaj znowu muszę trochę przyciąć, żeby nie wypaść na tą zewnętrzną. Elegancko, tu mogę tak sobie prosto pojechać. Tu trzeba zwolnić. Teraz tutaj też zwolnić. No i cały plan diabli wzięli. No nic, ale wracamy z powrotem i kontynuujemy. Ponownie tutaj ostry zakręcik, jedziemy szeroko. Bardzo nie prostujemy, w ten sposób dwa zakręty na luzie wchodzą. Ponownie ta sama sytuacja. No. I kolejne okrążenie. Dobra, teraz tutaj tak umiarkowanie, znowu na wężej. A! Niebezpiecznie, dobra. Ale wyszło jakoś. Tutaj po prostej i muszę wcześniej skręcić. Oh yeah! I nie zawadziłem o to. No i okejka. Ponownie szeroko. Się robi dwa zakręty same, później znowu. W sumie takie dwa łuki, a kilkanaście zakrętów się pokonuje. Tutaj też nie można za bardzo odbić, wtedy w ten się zakręt pięknie wchodzi. No i kolejne okrążenie mamy. Okej. No i teraz znowu muszę tutaj wąziutko. Tutaj delikatnie. Zaraz będzie trzeba zwolnić. O, tutaj trzeba. A chociaż nie trzeba, tylko trzeba dobrze trafić. Okej. Uwaga na krawężnik. O, ja chyba cały czas po tych samych śladach jadę. O, jaki piękny drifcier. No, tutaj, żeby za bardzo nie odbić, się wchodzi elegancko. No i elegancko. <laughs> No, tutaj tak wszystko spokojnie, z wyczuciem. Tutaj sobie zwalniamy. Przy wewnętrznej. I wszystko elegancko idzie, bez żadnych problemów. O! Teraz już troszeczkę tu przyspieszyłem. Przy krawężniku ponownie, żeby jak najkrócej, a żeby nie wypaść. Tutaj sobie na ślizgu. I jedziemy do mety i to w jakim stylu! Z czego, że nic się w tym odcinku nie działo. Coś za coś.
No i to chyba by było tyle już w tym odcinku. Także komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie i do usłyszenia.